No hej, no słuchajcie, niestety, <laughs> tak jak w 2017 chyba będzie powtórka. No mamy potop, po prostu zalewa nas. Cała dolina już wypełnia się wodą, nie wygląda to za dobrze w tej chwili. A właściwie to już wygląda całkiem, całkiem, całkiem źle. Zaraz obrócę kamerę, bo co tam będziecie się na mnie gapić, jak konkretnie Wam chcę pokazać teren, tak? Pójdę tam w koniec działeczki, czyli do kanału z powrotem i przejdę się kawałek laskiem. Tam też coś tam jeszcze opowiem, może coś pokażę. Na pewno coś pokażę. Także no, oglądajcie. No jak widać, podtopienia są już konkretne. Myślę, że sporo nasadzeń z zeszłego roku to po prostu zgnije i z tego nic nie będzie. Jak widać, już się zaczynają robić małe jeziorka. No czegoś takiego to już bardzo, bardzo dawno nie widziałem. Stawik, <laughs> no jako jedyna rzecz, no wygląda pięknie, tak? No wypełniony po brzegi. No generalnie, no to akurat nie wygląda najgorzej. Natomiast cała reszta tak. Tu może z tej perspektywy. No tak to w tej chwili wygląda. Tak. No właśnie, co ciekawe, to wam pokazywałem odnośnie tej choroby tych drzew. Również zaatakowało jedną dużą brzozę. W tym skupisku jako jedyna rosła i niestety, niestety poległa. Musiała zostać zrzucona, tak.
No niby zawsze mówię, że należy widzieć dobre rzeczy, nawet w tych złych, ale jakoś no mało mam tych pozytywnych pomysłów. No może jedyne, że opał, tak? Ale szczerze, no to wolałbym kupić już ten opał niż ścinać swoje drzewa. No tu jak widać, no do fulla, na maksa. No tu już w tej chwili zacznie się niedługo przelewać. Idziemy zobaczyć, jak wysoko, ale to jest oczywiste, że bardzo wysoko stoi woda w kanale. Będziecie mieli porównanie no, z filmem tak zwany obchód, tak? Po łące. Tam wszedłem w tą stronę właśnie i można będzie sobie porównać, jak to wyglądało wtedy, a jak wygląda teraz. Tam jest taka grobla. Jak widać, już jest praktycznie cała zalana. Nie wiem, czy dałoby się już tam przejechać czymkolwiek, nawet rowerem. Byłoby ciężko, tak? I polecimy sobie teraz krajobrazikiem w tą stronę. Panorama. Generalnie no widok wiadomo, no jest piękny, tak? Okolica jest tutaj naprawdę śliczna. No ale ta powódź to po prostu. No dobra, chodźmy na krótki spacer. Przejdziemy się kawałek drogą. Wczoraj tutaj przyjeżdżaliśmy, to no tak, no z górki było widać z lasu no już to zalanie, już ten potop. Dojdziemy na razie tylko do skrzyżowania, no po drodze jeszcze pokażę Wam, jak pięknie działają nasze lasy państwowe. Nie chciałbym tutaj w terenie nikomu za bardzo podpaść, no ale chyba pokazać to można, nie? Tak, no woda jest już coraz bliżej. No martwię się, czy nie będzie to powtórką z 2017. No bo wtedy praktycznie no woda stała no chyba do września. Więc cały plan prowadzenia tego kanału i pozbierany gdzieś tam w mojej głowie w odmętach szarych komórek różne tematy na różne filmy i między innymi cały w ogóle film, czyli plany na 24 rok, no to byłyby nieaktualne. Trzeba będzie pomyśleć nad czymś innym.
Nie to, że tam mam złapać tu jakąś załamkę. Po prostu, no będzie inaczej, tak? A plany się troszkę przesuną. I tyle. Tak, tutaj był po prawej stronie, może się obrócę. Po prawej stronie, czyli tu za mną, taka szkółka leśna, którą w zeszłym roku, tak, na jesień, to wyglądało jak taki zabieg kosmetyczny, tak? Bo tu było bardzo gęsto, zasadzone jedno przy drugim, jedno przy drugim. No nie chcę tutaj jakoś tam robić z siebie leśnego eksperta, nie jestem nim. Natomiast no tak to przetrzebili, że no już tak z 1/3 tego, co zostawili, to już się połamała i już się położyła, nie? Więc ja nie wiem, czy no to powinno być w ten sposób robione. Jakoś tak na chłopski rozum to mi się nie wydaje. Więc no nie wiem, po co robić szkółkę leśną, skoro potem się ją po prostu doprowadza do takiego stanu, że już nic z tego nie będzie, a na pewno nie będzie z tego lasu. I w tym terenie tak to wygląda. A ponieważ no, jeździłem sporo po Polsce, po lasach, więc to nie jest zjawisko, że tylko tutaj, to w całej Polsce, to wiemy, jak to wygląda, tak, że lasy się zabiera, wycina się w pień. Niewiele co już tutaj zostało, a patrząc po tym, jak ostatnio zaobserwowałem, zauważyłem i po ostatnim grzybobraniu, niestety no cały las jest w kropkach, tak, i kreseczkach, i oznaczeniach, więc no to świadczy tylko o jednym, że 2004 to już będzie pogrom tego terenu i lasów nie będzie tu w ogóle i wcale. Więc przyjdzie, nie wiem, może moje wnuki to zobaczą. Dobra, doszliśmy do tego miejsca, w którym to lepiej po prostu trochę wygląda, widać, co tutaj się dzieje, jak dolinę zalewa. Jeszcze zejdę kawałek na dół i wtedy przerzucę obraz na inny kadr. Do zobaczenia.
I z górki na pazurki. Tak. Tu bardzo często właśnie tą dróżką i przez łączki chodzę sobie na spacer. Praktycznie jak mi się nie chce albo mam dużo pracy i coś robię od rana do wieczora, to staram się zawsze wieczorem chociaż właśnie takie kółko tędy zrobić. No i tak to w tej chwili, no może dojdziemy do miejsca, do którego w ogóle da się w tej chwili dojść. No tu już pole sąsiada już dosyć znacznie zalane. No powiem tak, no wczoraj jak przyjechaliśmy, to zaczęły znikać kałuże na naszym polu. I tak zawiało optymizmem, ale tylko przez, można powiedzieć, chwilkę. Od obiadu zaczęło padać, najpierw deszcz, deszcz ze śniegiem i poziom wody drastycznie się podniósł, co było widać na łące już kałuże bardzo duże. No i tak to w tej chwili, kochani, wygląda. Czyli już tutaj do tej dróżki mojej ulubionej no nie dojdę. Co prawda testy nowych butów trwają, ale to jest chyba widać bardziej na konkretne kalosze. Wodery bym nawet powiedział. No tak, a tu już w tym miejscu mamy małe jeziorko. Kawałek dalej jakieś 200-300 metrów tutaj w przód jest rzeka. No tak, ci co powiedzą, że no przecież widziałeś, co brałeś, co kupowałeś, w jakim terenie, tak. Widziałem, zanim kupiłem moją łączkę, to oczywiście no mocno tu wieje, to pewnie będzie słychać to mocno na nagraniu. No tak, tak, zrobimy kółeczko. Tak to wygląda w tej chwili. Ok. No tak, wiedziałem, I z taką prawie pełną świadomością to kupiłem. Po prostu, no jakbym miał dużo bardzo pieniędzy, to może bym szukał w innym terenie. A po prostu to też było na tej zasadzie, że to była jednak w tamtym okresie okazja, tak? Ktoś chciał się tego pozbyć, więc znalazł mnie chętnego. Ale no to mówię, no wtedy też sobie przeszedłem tutaj tą całą doliną, widziałem rzekę, no i to było widać ewidentnie, że jest to, dobra, obrócę, że jest to teren, dobra, tak chyba może być, że jest to teren zalewowy. Więc nie będę miał pretensji do garbatego, że mu się porodziły proste dzieci. No tak po prostu tutaj jest. Natomiast no wiadomo, no, w jakichś planach, pracach to będzie kolidowało. I wtedy trzeba będzie pomyśleć coś innego. To może jak już się za to wezmę, bo jest to, czego nie umieściłem właśnie w planach. To są takie prace dodatkowe, które są planem powiedzmy nawet nie B, tylko C. I no właśnie będą wtedy robione, jak tutaj po prostu zaleję. Tyle, że no prawdopodobnie nie będę tutaj nocował, tylko będę przyjeżdżał na skoro świt i wieczorem będę stąd zjeżdżał. Żeby po prostu, no jestem też ciekawy, ale kończąc, żeby po prostu no wykonać pracę jak najwięcej. No jestem ciekaw, czy samochód tu podjedzie. W razie czego mam łańcuch, ale wiadomo, łańcuchy są super na śniegi, na lód, ale nie wiem, czy są takie super na błocko. Pewnie nie. No ale to życie jest przygodą, no zobaczymy. Tak, to o czym właśnie mówiłem, to chociażby tu będzie widać, proszę. Połamane drzewa, cały plac. No i to jest sadzenie lasu. Tak. To mają być te nowe, piękne lasy.
I część już zgniła, część się połamała, część się doginała do ziemi. Więc tak to wygląda. No nie wiem, czy to byłby ciekawy film. No może następnym razem przejdziemy się w ogóle tutaj po lesie. Znaczy w lesie. No, na mapie teren leśny. A w rzeczywistości to zobaczycie, co jeszcze zostało. No może faktycznie i to później jakoś zmontuję za pół roku, za rok dokręcę i jakoś w jedną całość. Bo niestety oglądałem tą umieszczoną oficjalną mapkę planowanych wycinek w Polsce. No mapa jest mocno czerwona. Ja nie wiem, wydawało mi się, że w ogóle nie mamy już tyle lasów, ile jest zaplanowane do wycięcia. Ale tak jak mówiłem, ja się na tym nie znam. No i wiadomo, że człowiek nie wszędzie może być. W każdym miejscu. Ale tu na przykład, gdzie na tej skarpie, myślałem, że chociaż tu zaraz przy naszej działce oszczędzą ten kawałek lasu, to nie. I tu mówię, są same już czerwone kropki. A przyglądałem się dobrze tym planom wycinek i ten teren nie był przeznaczony. Także widać, że zapowiadano wielkie zmiany, koniec totalnego wycinania lasów w Polsce. No obawiam się, że to była kolejna kiełbasa wyborcza. Ale okej. Będziemy cierpliwi, bo nie mamy innego wyjścia i będziemy obserwowali, co się dzieje i co się będzie działo. Tak. No to już powoli wracamy i dochodzimy z powrotem do łączki. Tak, ciekawe co to będzie, jak uda mi się wdrożyć wszystkie swoje plany i zmienić całkowicie strukturę tego miejsca. Czy nadal będę miał nazywać to łąką? No powiedzcie, co na ten temat sądzicie. Czy warto zmieniać pewne nazwy? A może tak właśnie dla przekory. Lubię być czasami przekornym. Tak zostanie, każdy będzie się zastanawiał. Ale o co kaman? Czy łąka, bo wśród łąk, czy właśnie będą się wszyscy domyślali tego typu sprawy związanej z nazewnictwem. Tu jeszcze może przy okazji, jak już idziemy, jak już mam włączoną kamerę. A właśnie, no, pochwalę się. No to jest już nagrywane z nowej kamery. No po jakości pewnie się o tym domyśliliście, nie? Także no, wprawiam się dopiero, nie wiem jak to będzie wychodzić. To już w programie za dzień lub dwa wyjdzie. Tu praca pierwszego rzędu, magazyn musi stąd zniknąć. Także będę to rozbierał, będę to przenosił, bo takowy magazyn, czy byłby mi potrzebny? No obawiam się, że tam już chyba niewiele z niego po latach tutaj dostał mocno za swoje i chyba się już nie będzie nadawał. Chociażby się jeszcze przydał. To zobaczymy przy rozbieraniu. Pewnie to się już ta czasza rozsypie w rękach i zostanie sam stelaż. No zawsze można by właściwie, no miałem taki plan, żeby może okryć to folią i będzie pierwszy foliak. No, jest to jakiś pomysł, nie? No właśnie, co do pomysłów. Mam ich zdecydowanie za dużo. A jak jest ich za dużo, no to no. I jeszcze jedno. Niestety wiem, że no każdy powinien pracować nad swoimi wadami. Ja wiem, że zaczynam masę rzeczy i po prostu ich nie kończę, albo to jest po prostu rozwleczone, nie? No postaram się, naprawdę się postaram być bardziej systematyczny. Może właśnie dzięki to tak nie ukrywam, że w ogóle zacząłem nagrywać właśnie między innymi z tego względu, żeby już coś zacząć robić i skończyć i brać się za następne. No, a może po prostu już pewnej natury z siebie nie wytępisz i już tak musi zostać. A zaraz jeszcze tak butki, test butów dzisiaj elegancko, tak, idzie swoim tempem i jak na razie pierwsza klasa. W nóżki cieplutko i naprawdę jest porządna izolacja od podłoża i suchutko. Więc no na takie chodzenie właśnie, na takie niezbyt wysoką wodę, teren trudny, zimowy, zimny, to myślę, że te buty są naprawdę jak na razie godne polecenia. Tak jak wielu ludzi to podkreśla, ja też to powiem, to nie jest żaden materiał sponsorowany. Butki sobie po prostu zakupiłem i po prostu je będę używał. No i to byłoby na razie tyle. Do zobaczenia. Cześć!